Niecały rok temu zakończyła się długa i kosztowna inwestycja rozbudowy cmentarza komunalnego w Trzciance. Nekropolię powiększono o 560 nowych miejsc pochówku. Wybudowano szerokie chodniki, postawiono lampy. Inwestycja była zdaniem byłego burmistrza niezbędna.
Autentycznie ten miesiąc sierpień, miesiąc wrzesień to już jest taka czerwona lampka, zagrożenie, że nie będziemy mieć miejsc pochówku na cmentarzu komunalnym.
To był fałszywy alarm. Minął prawie rok od zakończenia inwestycji, a dodatkowe 2 hektary terenu wciąż pozostają puste. Dlaczego?
Moim zdaniem bez pozwolenia na użytkowanie, chowanie na tym terenie zmarłych no nie do końca jest zgodne z prawem.
Bo do starostwa wpłynęło jedynie pismo o zgłoszeniu robót budowlanych. Inwestycja była prowadzona bez pozwolenia na budowę.
W myśl prawa budowlanego cmentarze są budowlami, na które należy pozyskać takie pozwolenie. Skutkuje to tym, że na dzień dzisiejszy nie mamy pozwolenia na użytkowanie tego terenu, czyli mamy wybudowane oświetlenie, ścieżki, ujęcia wody. Natomiast duże wątpliwości wzbudza fakt możliwości tutaj pochówku zmarłych.
Wartość inwestycji to blisko 1,5 miliona złotych. Przetarg wygrała firma Bacheko, należąca do córki byłego burmistrza Trzcianki. Zobowiązała się ona do ułożenia chodników, budowy oświetlenia, wyrównania ziemi.
W naszym przekonaniu absolutnie nie było potrzebne pozwolenie na budowę. Wszelkie formalności zostały wykonane.
A więc dlaczego nie chowa się zmarłych na nowej części cmentarza?
Ekshumacje wykonywane przez rodziny zmarłych spowodowały, że takiej potrzeby nie ma.
Tymczasem były burmistrz Trzcianki twierdzi, że to atak polityczny na niego.
Nie będę się ustosunkowywał, dlaczego nie ma na nowym miejscu pochówku, dlaczego jest na starej części cmentarza komunalnego. Natomiast musimy wszyscy mieć tą świadomość, że niestety co roku około 200 osób umiera i te miejsca muszą być zabezpieczone.
Członkowie komisji rewizyjnej twierdzą, że konieczne było pozwolenie na budowę cmentarza. Ówczesny burmistrz zapewnia, że wszystkie formalności zostały zachowane. Te wątpliwości musi rozstrzygnąć obecny burmistrz miasta. Ma na to czas do 18 września.